Cześć, z tej strony Robert. Słuchajcie, spontaniczne nagranie e, ku przestrodze dla Was. Jak zapewne widzieliście już w komentarzach pod filmami, e, niestety trafili również na te, na te filmy moje tak zwani hejterzy, pracownicy bukmacherów, nie wiem jak, jak ich nazwać. Niektórzy z Was mówią, że to są trolle, nie trolle. Słuchajcie, z jednej strony ja się liczyłem z tym, że, że tak może być, bo od dawna mówię, że bukmacherzy to nie idioci i to nie są instytucje charytatywne do rozdawania pieniędzy. To są oczywiście podmioty, które są tworzone po to i firmy, żeby was łoić z kasy, więc mam do was tylko jedną, jedną serdeczną prośbę. Nie dajcie się zwariować, myślcie samodzielnie, wyciągajcie wnioski, sprawdzajcie, oceniajcie i wyciągajcie wnioski dla siebie. Nie czytajcie, broń Boże, jakichś baranów, którzy piszą, że a coś tam nie weszło, czyli gość w ogóle nie umie typować i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie, to kiedyś, chociaż nie o polityce nie będę tutaj mówił, ale faktycznie to jest tak, że jeśli załóżmy ktoś z was, dajmy na to, ktoś z was, komplet, nie wiem, Irek pewnie będzie tego słuchał, dajmy na to, że pojawia się taki Irek i Irek próbuje pokazać ludziom różne, nie wiem jak to nazwać, myki, nie myki, różne, różne rzeczy z tej bukmacherki, odkrywa, że tak powiem, karty, bo przecież masa ludzi nadal nie wie o wielu, wielu rzeczach, choćby na tym, że na różnych forach bukmacherskich, stronach bukmacherskich, te strony powstają tylko i wyłącznie po to, żeby zarabiać na waszych przegranych u bukmachera i robią wszystko, żebyście klikali w te banery. Ja to powtarzam jak mantrę, ale no, ja zdaję sobie sprawę, że nie wszyscy nadal to, to wiedzą. I dlatego słuchajcie, mnie jest ciężko generalnie jakoś tak zniechęcić, więc ja się domyślałem, tak jak mówiłem na początku, że pojawią się tak zwane trolle, pracownicy firm bukmacherskich i, i ludzie, którzy po prostu nie rozumieją tej bukmacherki do końca i oni prawdopodobnie nie zrozumieją jej nigdy, więc nie ma sensu się z koniem pchać, jak to się mówi. Ja liczę tylko na to, że to, co robię już jakiś czas i co robił będę dalej, no bo to mnie, tak jak mówię, mogą sobie milion wpisów robić. Jedyny jakiś tam, jakiś tam dla mnie, nie wiem, minimalna robota jakiś tam, no to jest to, że muszę to po prostu kasować i tych ludzi banować na stałe. Ale słuchajcie, tak będzie. Im będziemy częściej wygrywali, im wam więcej wędek będę dawał, im więcej będziecie wy wygrywali, tym bardziej będzie ta cała Akademia Gry wyśmiewana, obśmiewana, no bo tak to się musi właśnie, znaczy musi, no nie musi, ale tak to się niestety będzie odbywało. I ja wam gwarantuję, że yy, Mm, niedługo, mam nadzieję, że już niedługo, ruszy mega zarąbista strona, którą zrobię. Potrzebuję na to trochę kasy, dlatego odpaliłem tego patrona. E, liczę na wasze wsparcie, mam nadzieję, że e, szybko odpalimy tą stronę i na tej stronie będzie totalna petarda. Ja już e, zrobię oddzielne nagranie, powiem wam mniej więcej, jak ja to widzę, wtedy będziecie wiedzieli, mogli to ocenić. Póki co zrobię jakąś tam prostą stronę taką, bo boję się też, że Facebook może to wszystko mi na tym e, moim temacie poblokować. No i dlatego muszę mieć jakieś tam wyjście, żeby na przykład w pewnego dnia nie zostać z tak zwaną ręką wiecie gdzie. Mam do was tylko serdeczną prośbę po raz enty. Nie czytajcie, nie słuchajcie niektórych ludzi, bo ktoś tam pisze na przykład, że grał ze mną rok, wszystko przegrał i w ogóle to jest kompletna bzdura. Ja tego człowieka widziałem pierwszy raz w życiu na oczy. Nie znam jego ani imienia, ani ksywki, ani nazwiska. I, I tak jak ja tam napisałem, że bardzo łatwo jest zweryfikować, czy ktoś mówi prawdę, czy ktoś nie mówi prawdy. Momentalnie temu człowiekowi wytknąłem kłamstwo, ale nie chodzi o to. Chodzi o to, że pamiętajcie zawsze jedną, jedyną rzecz. Jeśli będziecie wygrywali u bukmachera, naprawdę tak będzie, zobaczycie, możecie się przekonać. Jeśli będziecie wygrywali u bukmachera, staniecie się ich wrogami, zrobią wam limity, będą wam utrudniali grę, blokowali jakieś tam ligi do zagrania i tak dalej, i tak dalej. To jest naprawdę, to nie wygląda tak wszystko fajnie, jak się wydaje. To fajnie wygląda tak, wiecie, to jest tak, jak ja to mówiłem, to jest iluzja. Wszystko wygląda na piękne i tak dalej. Super, bonusy wejściowe, razy dwieście, razy pięćset, tam w ogóle pieniądze rozdają. Aktorzy, słynni tam ludzie, celebryci biorą oczywiście kasę, dużą kasę za to, żeby zostać twarzami takiej firmy bukmacherskiej i wiecie, i wszystko z, tak na okiem laika, że tak powiem, no wszystko wygląda pięknie, kurczę, no fajna firma, kolejna, dzisiaj dostałem kolejnego maila, znowu jakaś nowa firma wchodzi i już widzę, że jest znowu słynny nasz pan bokser twarzą tej firmy. Znaczy być może nie wchodzi, być może już to jest, ale ja to widziałem dzisiaj pierwszy raz. I tak sobie dzisiaj znowu pomyślałem, Boże, i kolejna osoba wzięła kupę kasy, kupę kasy i to wzięła waszej kasy, no bo oni przecież doskonale wiedzą, że to wy będziecie sponsorowali pana celebrytę, tak? I, i ten. I popatrzcie, ile osób daje się namawiać. To mi się właśnie, ja wiem, że część z was powie, że to jest takie, a tam co ty przesadzasz, Robert, tak dalej, ale zobaczcie, jakie to jest wszystko zakłamane. Wystarczy posmarować znanemu aktorowi, jakiemuś tam piłkarzowi, czy jakiemuś trenerowi nawet. Zresztą co ja będę mówił, no przecież nawet nasz naczelny Numer jeden w piłce nożnej kiedyś, pan prezes, też był twarzą firmy bukmacherskiej, tak? Więc i zobaczcie, i oni przecież doskonale wiedzą, doskonale ci wszyscy ludzie wiedzą, bo przecież nie są głupi, że te zakłady bukmacherskie powstają po to, żebyście wy przegrywali pieniądze. No i ja też, no wiadomo, no, na mnie też polują. I, i to wszystko jest takie, niby wam kurczę dają, niby fajne, zobaczcie, promocje, super, półtora tysiąca komuś dają, wpłać półtora tysiąca, dostaniesz półtora tysiąca. Ktoś tam mi się pytał, czy ja korzystam z tych bonusów. Nie, nie korzystam, bo ja kiedyś e, zacząłem czytać, e, tak mi kiedyś prawnik podpowiedział, żeby czytać takie umowy, bo ludzie nie czytają umowy, ludzie, ludziom się nie chce. I wiecie, wpatrzą, kurczę, półtora tysiąca, a wpłacę, dostanę drugie półtora tysiąca. Tylko później jest to tak sprytnie zrobione, tak jest regulamin i zasady tego bonusa są stworzone, że yy, wiesz co, prędzej talię kart wyrzucisz do góry i się zamek ułoży, niż ty te pieniądze zobaczysz od tych bukmacherów. No to tak oczywiście w przenośni. Jest bardzo ciężko według mnie te bonusy zdobywać. Jak ktoś zdobywa, no to ja wiem, tam być może on mówi o kwotach dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt złotych, no to, no to może on sobie i zdobędzie, ale jakieś takie, że ktoś rozdaje wam po pięćset, po tysiąc złotych, nie dajcie się nabierać na takie bajery, naprawdę, oni wam każą obracać tyle razy, tyle meczów stawiać, cudawianki i jak już wam się uda, to się pewnie uda jednemu na tysiąc, no to wiecie, karuzela leci dalej, dobra, temu jednemu wypłacą, ale dziewięćset ileś osób przegrało i także mam serdeczną prośbę do was, nie dajcie się nabierać, zobaczycie, im dłużej będziemy wygrywali, to się dopiero rozkręca i zobaczcie, jak już pewne osoby to boli, że już pokazuje, że Bundesligę można grać odwrotnie i zarabiać i, i zobaczcie, jaka jest na przykład narracja. Mówię, żeby grać tą Bundesligę odwrotnie, pokazywałem wam dokładnie, jak to wybierać i zobaczcie, pomimo tego, że ta kolejka była absolutnie genialna, tam trzynaście kurs wszedł na jakiś tam Szalkę czy nie Szalkę, na jakieś inne zespoły powchodziły remisy, kursy po pięć, po cztery, to mimo to pojawiają się osoby, które potrafią napisać, e tam do dupy takie typy, tam pan zobaczy, taki pan cwany, a jakieś tam dwa zespoły nie weszły z tej Bundesligi. Ja sobie tak myślę, kurczę, no czy to mówią, czy to, znaczy nie, nie mam ich za idiotów, bo to jest aż niemożliwe, żeby to byli idioci. To są po prostu ludzie, którzy robią to celowo. To jest tak jak na zasadzie, podaję trzy mecze, to też mam do was prośbę, żebyście się nie dali nabierać na e, taki numer, e, numer po prostu bandycki, jak ja to nazywam, e, Nie wiem nawet, jak to nazwać w sumie, wiecie, bandycki, nie bandycki. Podaję trzy mecze. Uwaga, podaję trzy mecze. Pierwszy mecz wchodzi, drugi mecz wchodzi, trzeci mecz remisuje, nie wchodzi. Graliśmy trzy kupony, dwa weszły, jeden nie wszedł. Tak naprawdę jesteśmy na plusie. Załóżmy, że graliśmy kursy po dwa pięćdziesiąt na kupon. Jesteśmy na plusie. I wiecie, co robią pewne osoby? Pewne osoby, żeby zdyskredytować to, co robimy na tej akademii, on specjalnie piszą o tym jednym meczu, który nie wszedł i ja za każdym razem tak sobie myślę, kurczę, po co ktoś pisze, że to nie weszło? Po co, jeśli trafiamy szalkę po kursie trzynaście, czyli zapinamy caluteńką kolejkę, caluteńką, może cała reszta nie wejść, my już jesteśmy zarobieni, po co mi ktoś pisze, że a jednak Bayern nie przegrał i panu mecz nie wszedł, ha, ha, ha. I tak się zastanawiam, czy właśnie, czy to są idioci, czy to są może ludzie, którzy kompletnie nie myślą, yy, czy to są po prostu tak zwane właśnie te trolle od bukmacherów. I oni robią wszystko, żeby wyśmiać. Bo zauważcie, spróbujcie znaleźć w internecie jakąś stronę, która będzie wam przekazywała jakąś wiedzę, która nie będzie reklamowała firm bukmacherskich i jeszcze, żeby był trzeci czynnik, podajcie mi taką stronę, która trwa na przykład, nie wiem, no niech to będzie rok czasu. No przecież to się w ogóle, to, no ja nie znam takiej strony. Ja znam całą masę stron, tysiące stron znam, ale większość tych stron to są reklamy bukmacherów. No więc tak sobie myślę, kurczę, czy oni to faktycznie próbują eliminować, jeśli ktoś pojawi się, kto chce, znaczy to jest w sumie na logikę tak, no muszą tak robić, no bo nie daj Boże się takich Robertów pojawiłoby stu i nie daj Boże by zaczęło, nie wiem, tysiąc osób co weekend wygrywać, no to wiecie, to jest tak jak właśnie puściłem w sobotę e, informację na grupie Top Secret, że naprawdę nie ma co grać. Nie ma. Według mojego kajetu, według moich tych notatek, to nie był dzień do gry. Pomimo tego uległem presji, no bo doszło bardzo dużo nowych ludzi do Top Secret i nie chcąc wyjść na jakiegoś wariata, no jak, no tyle, tyle tysięcy meczów i pan mówi, że nie ma co grać, no przecież takich maili dostaję przynajmniej co parę dni kilka, no więc złamałem swoje zasady i podałem e, jakiś tam Pinar Karisiaka, czy jak to się tam nazywa, turecki e, kosz, no i to nie weszło. I tak sobie później się pukałem w głowę, mówię, zobacz chłopie, po co ty to zrobiłeś? Przecież wiedziałeś, że to może nie wejść. No więc w niedzielę, już nie analizując w ogóle, puściłem informację, że nie ma co grać, podałem mecze, które miałem zapisane, które miałem w kajecie i zobaczcie, gdybym zagrał, ktoś mi powie, a tam pan gada, że nie ma Zlatana, to Milan nie istnieje. No, mi się tak wydaje, że Milan nie istnieje. No i zobaczcie, zero zero. Wtopiłbym kasę.
Na Cerro Porteno widzieliście, w której minucie oni w ogóle wyrównali? W jedenastej minucie dogrywki. No to przecież to jest wałek niesamowity. jeden jeden też byśmy przegrali. Jedynie ten Salwador by nas uratował. Więc musicie się czasami uzbroić w cierpliwość. Jeśli ktoś, kto gra dziewiętnaście lat, mówi, że naprawdę nie ma co grać, to trzeba mu zaufać, no bo lepiej mieć te pieniądze w kieszeni i za chwileczkę wygrać, niż grać na tak zwaną pałę. Ale oczywiście trolle znowu będą wam mówiły i pisały, że słuchaj, co ty gadasz, jaki leszcz, jak nie ma co grać, sześćset meczów było w weekend, a tu jakiś leszczu Robercik mówi, że nie ma co grać. Dajcie spokój z tym leszczem, w ogóle nie oglądajcie tego i tak dalej. No ja się na to patrzę, na te komentarze i tak sobie myślę, kurczę, wy dziady, zaczynacie się bać, bo wiecie, że to, co przekazuję, to jest taka kropelka po kropelce. Ona się tak pomalutku na razie to kropi. Jak ruszy ta strona, jak puszczę te informacje, takie, których nie mogę puścić właśnie publicznie, tylko zrobimy tam pewną selekcję ludzi, nie damy tam absolutnie wchodzić żadnym trollom, nie damy tam komentować w beznadziejny sposób, kompletnie niemerytoryczny, jakieś takie, wiecie, bez sensu. Ktoś tam pisze, trzy mecze panu weszły, a reszta nie weszła, co to jest za typy, bez sensu. A ja sobie tak myślę, kurczę, podałem jakieś tam luźne mecze, być może też popełniłem błąd, bo też mi ktoś zwrócił z moich yy, tych ludzi z grupy Top Secret, zwrócił mi uwagę, że popełniam błąd, że podaję super mecze na Top Secrecie, podaję mecze na inne mecze, podaję na yy, Facebooku, a jeszcze sobie wymyśliłem, że będę jakby trzecie mecze podawał na, yy, na tych analizach i być może na tych prognozach yy, na YouTubie. Być może to jest błąd, nie wiem, jeszcze to muszę przemyśleć, jeszcze będę, jeszcze to będę analizował, czy to jest błąd, czy nie. Chciałbym oczywiście, żeby jak najwięcej ludzi skorzystało z mojej wiedzy, ale powiem Wam, że też muszę jakoś selekcjonować tych ludzi, bo widzę, że na przykład ile ja już razy mówiłem o tej Bundeslidze i powiem Wam, że ja po tym weekendzie znowu dostałem chyba sześć czy siedem maili pod tytułem czemu pan nie podał typów z Bundesligi? No nagrałem ten odcinek nie dla idiotów, tak? To słynne takie mm, powiedzonko, nie powiedzonko, no ten taki slogan y, reklamowy jakby tej słynnej sieci. No i tak mi się wydaje, że kurczę, no chyba to tak, tak chyba to działa, że nie wszyscy będą, y, nie wiem, y, umieli tutaj wygrywać, potrafili wygrywać, bo nie daje, daje im się na tacy praktycznie informacje, graj chłopie co kolejkę Bundesligę, graj odwrotnie, graj najwyższe kursy w danym spotkaniu, a ktoś za tydzień zadaje pytanie, dlaczego nie podałem tych typów. I tak się zastanawiam czasami, czy to też nie jest jakaś podpucha, czy ktoś nie chce na przykład wyprowadzić mnie z równowagi, ktoś nie chce mnie totalnie zniechęcić i tak dalej. Ktoś tam mi napisał w komentarzu, jak się zaczął rozpisywać, to mówię, Boże, on nie skończy.
Panie Robercie, pan pokaże przez rok czasu skuteczność, yield, jaki ma pan procent trafionych, nietrafionych, jakie pan kursy gra. Czasami sobie myślę, Boże, coś takiego to było z tego, co kojarzę w roku dwa tysiące chyba dziesiątym. Te yieldy, nie yieldy, to wszystko. No przecież cały czas wam mówię, powtarzam to do znudzenia. Gramy dwa mecze. Gramy Szalkę po kursie trzynaście i gramy, nie wiem, Lewski Sofia po kursie dwa. Lewski nie wchodzi, Szalkę wchodzi. Mamy skuteczność pięćdziesiąt procent, no ale mamy mega dużo zarobionych pieniędzy, więc jaki sens jest robić jakieś statystyki i tak dalej. Będą statystyki, ale to będą tylko dla was statystyki na tym nowym portalu, który zamierzam otworzyć. Tam każdy z was będzie się mógł zalogować, będzie mógł sobie prowadzić taki swój właśnie dzienniczek, notatki i tak dalej. Będzie mógł sobie pisać mecze, które gra, tam będą wyniki. Będzie wszystko naprawdę czarno na białym. To będzie tak zrobione, żebyście wy widzieli dokładnie. Na meksykańskiej zarobiłem, zarabiam, na cypryjskiej cały czas tracę. Będziecie mogli wyciągać wnioski z własnej gry. I wszystko to, co mówię, będziecie mogli skleić do kupy i po prostu wygrywać kasę, bo taki jest mój cel. I ja wam powiem szczerze, nie odpuszczę. Ktoś tam mi pisze, co ze mnie za biznesmen, przecież yy, ktoś, kto zarabia pełno pieniędzy, to nie ma czasu na takie bzdety. Ja wam mówiłem wielokrotnie. Bez znaczenia jest to, ile ja zarabiam pieniędzy. Mogę zarabiać milion złotych na, na sekundę. Ja i tak się będę bawił w tą bukmacherkę, bo to jest moja pasja. Moja pasja od dziewiętnastu lat i ja tego nie popuszczę. Pomimo tego, że będą coraz więcej będzie troli, domyślam się, że może być coraz więcej troli, które będą negowały wszystko, co ja podaję. Domyślam się, że tak będzie, ale no, co ja mam wam powiedzieć? To mnie tylko wzmacnia, tak? Bo wtedy widzę, że aha, zaczyna się jazda, czyli faktycznie zaczyna kogoś to boleć. Super. Tak jak zobaczcie, dzisiejszy mecz. Miałem tą duklę grać, miałem ją w notesie. Tą duklę będę grał, następny mecz już też mam zapisany, kiedy grać. Ale dzisiaj, no znowu się dzieją cuda, Liga Czeska, wiadomo, tam są różne dziwne mm, układy, układziki. I nagle sobie myślę, kurczę, z jeden sześćdziesiąt pięć y, kurs leci na dwa zero jeden, no więc ja wam tego nie podam. No szanuję waszą kasę, tak jak napisałem, nie mogę wam tego podać i z zamkniętymi oczami, a tam grajcie sobie to. Nie. Za chwilę będą sto razy lepsze mecze, bez żadnych y, układanek i tak dalej i wtedy będziemy zarabiali. Ktoś tam dalej zadał mi pytanie kompletnie bez sensu, od razu widać, on się tam wymądrzał w tych komentarzach nie wiadomo jak.
A nawet bidula nie wiedział, że w tej chwili faktycznie kończą się jakieś tam ligi europejskie, ale rusza cała Skandynawia, rusza masa innych lig. Poza tym teraz będziemy mieli przecież mistrzostwa. No więc grać to będziemy mieli tyle, że nie nadążycie obstawiać. A on mówi, że co to jest i tak dalej, po co to w ogóle rozważać, jak za chwilę się tam ligi kończą, w ogóle nie będzie co grać. I taka narracja znowu taka, żeby człowieka zniechęcić. Was zniechęcić, bo mnie przecież nie zniechęci, tak? Bo ja tak jak wam mówię, im więcej oni mnie atakują, a atakują mnie od, jak zacząłem na tym Facebooku, nie wiem, rok temu czy tam ileś, to jak tylko zobaczyli, że podawałem wtedy, pamiętacie, spadki z jakiejś tam strony i to wchodziło, i jakieś badmintony, jakieś inne, ja do tego wrócę, pokażę wam, o którą stronę chodzi i tak dalej. No to zaczęło się, wiecie, e tam co to jakiś jeden sześćdziesiąt badmintona trafił, co to jest za typ i tak dalej. I znowu było takie wyśmiewanie, wiecie, żeby właśnie, kurczę, wyśmiać, obśmiać, yy, spróbować tak przedstawić, yy, że tak powiem, szerokiej widowni, że to nie ma sensu, że to na pewno jest coś ustawione, że to jest jakieś... Nie dajcie się, słuchajcie, na to nabrać. Zobaczycie, jak będzie wzmożone, a wzmożony atak, bo wygranych będzie coraz więcej. I mnie to tak napędza i tak śmieszy, <laughs> że normalnie to jest po prostu dla mnie kabaret. I ja wam, drodzy bukmacherzy, obiecuję, że naprawdę ludzie będą wygrywali i będziemy za jakiś czas obserwowali informacje w prasie. Kolejny mistrz się zamknął. Mistrz, który zarobił na ludziach ileś milionów. Oczywiście firmy, zwróćcie uwagę, gdzie, nie wiem, czy wy zwróciliście w ogóle na to uwagę, zwróćcie uwagę, gdzie są rejestrowane te wszystkie firmy legalnie działające. No, ja się na tym nie wyznaję, ale ja tam parę firm sprawdziłem z ciekawości. Raje podatkowe. To jest po prostu, powiem wam, kabaret normalnie z tymi firmami, kabaret. To jest naprawdę, to jest, yy, kurczę, nie chcę wulgarnych słów używać, ale to jest, wiecie co, to jest takie zakładanie firmy z takim założeniem, wydymamy was na maksa, ale jak w trakcie gry wy próbujecie coś nam zrobić, to my ograniczamy ofertę, robimy wam jakieś limity, robimy wszystko, żebyście tylko nie mogli, ligi wam zablokujemy, nie możecie grać już pewnych lig. Mówiłem wam o różnych tych underach, overach, tak, nagle nie ma lig, nagle nie wystawiają lig, no kabaret to jest po prostu. Wszystkiego nie zablokują. No więc rozszerzają ofertę na te, też pewnie nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale kiedyś na przykład na Bundesligę to nie było tak, że do każdego meczu jest dwieście pięćdziesiąt kombinacji. Nie.
Robią to specjalnie, mają specjalne algorytmy, różne programy, żeby was oszukać, żebyście próbowali zgadnąć, kto pierwszy w drugiej połowie dotknie piłkę ręką, kto którą nogą kopnie w której minucie i tak dalej. No bo wiedzą, że na logikę nie jesteście w stanie tego ocenić. A mają systemy, mają programy komputerowe, które my też będziemy mieli, część jest płatnych, stąd akcja właśnie z tym Patronite'em, żebyśmy też mieli dostęp do takich programów, do takich różnych narzędzi i ich po prostu łupali. Także słuchajcie, już żeby się nie rozgadywać, bo już nawijam dwadzieścia minut, serdeczna prośba. Myślcie samodzielnie, nie dajcie się nabierać, naprawdę nie dajcie się nabierać, bo ja mam takie wrażenie, że mm, mam jakąś w cudzysłowiu taką y, malutką misję do spełnienia. Chciałbym, żeby naprawdę jak najwięcej ludzi skubało tych bukmacherów. Pokazujecie mi wygranymi kuponami i komentarzami, nieraz mailami, że to działa, więc ja się nakręcam na maksa i wiem, że będę to robił cały czas. A to, że oni atakują, wyśmiewają i tak dalej, robią tak zwaną szyderę, to tylko i wyłącznie utwierdza mnie w przekonaniu, że to, co ględzę, ma jakiś tam sens i ich zaczyna to boleć. A jak ich to <laughs> zaczyna boleć, to mnie zaczyna to śmieszyć. A jak mnie to śmieszy i dobrze się bawię, no to ja przy, przy, przyspieszam. To nie ma opcji, żeby zwalniać, absolutnie. Także szykuję już kolejne prognozy na ten tydzień. Mam nadzieję, że ich łupniemy łorany boskie i że zaboli, że zaboli nasze ukochane firmy bukmacherskie i że tych ludzi będzie coraz więcej, że będziecie słuchali tych filmików i że będziecie wyciągali wnioski, że będziecie robili notatki i jak coś jest gówniane, to piszcie mi, że jest gówniane. Jak coś jest dobre, piszcie mi, że jest dobre. Jak coś uważacie, że można unowocześnić, też się dzielcie. Razem jesteśmy w stanie ich ograć. W pojedynkę niestety rozwalą nas na czynniki pierwsze i nie mamy szans w pojedynkę pod tablicą, że tak powiem. Także trzymajcie się, wszystkiego dobrego. I tak jak widzieliście dzisiejsze, tam już mówiłem o tej czeskiej lidze, nie warto było zagrać, bo jednak są jakieś wałki, drużyna, która się broni przed tym spadkiem. Nie wiadomo czemu, szósty mecz nagle wygrywa. To jest coś nieprawdopodobnego. Jakieś kapiszony, które cały sezon prawie nic nie grają, na kilka kolejek przed końcem nagle, słuchajcie, cuda się dzieją i no dlatego mówię, trzeba się tutaj zabezpieczać, trzeba lepiej poczekać na inne mecze, nie dawać się nabierać, nie grać na siłę, na tak zwaną pałkę, żeby tylko zagrać i tyle. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, hej.